Właścicielem gospodarstwa o powierzchni 14 hektarów zacząłem, mając 21 lat, przejąłem po dziadkach. Obecnie powiększyli my w sumie z synem do ponad 200 hektarów. Uprawiamy głównie zboża nasienne. Do tego jeszcze mamy hodowlę otwartą trzody chlewnej.
Witam, nazywam się Karol Kałek. Tak na całego prowadzę gospodarstwo od 2004 roku, kiedy skończyłem liceum agrobiznesu, wtedy wspólnie z ojcem, teraz już z synem prowadzimy to gospodarstwo rolne.
Nazywam się Kasper Kałek, mam lat 16, chodzę do zespołu szkół rolniczych w Ściance. Jestem trzecim pokoleniem na gospodarstwie, prowadzi je mój dziadek oraz tata i już powoli wdrażam się do gospodarstwa.
Dzięki funduszom unijnym udało nam się zwiększyć kilkakrotnie produkcję. Zaczynaliśmy od 15 hektarów, a jednak było nas stać na sprzęt, zakup ciągników, maszyn. No i także to wręcz wielokrotnie się zwiększyła produkcja. Była bardzo duża pomoc unijna.
Gdy zacząłem gospodarowanie właśnie w tym 2004 roku, wchodziliśmy do Unii Europejskiej, byłem tym wielkim zwolennikiem tego, byłem za wejściem do Unii. Przez te lata korzystaliśmy ze wszystkich funduszy od SAPARD-u przez kolejne PROW-y i byłem wtedy wielkim optymistą. Te wszystkie fundusze dały nam możliwość niesamowitego rozwoju, wymieniliśmy cały park maszynowy. Pierwszy program, z jakiego skorzystaliśmy, to był program SAPARD, z którego skorzystał ojciec w 2005 roku, zakupił przyczepę rolniczą. Kolejną taką, może być, najważniejszą inwestycją było skorzystanie z PROW-u w 2007 roku. Wybudowaliśmy halę magazynową, produkcyjną. I kolejnym etapem było wyposażenie jej. W 2008 skorzystaliśmy z kolejnego PROW-u, gdzie zakupiliśmy maszyny do czyszczenia i obróbki zbóż. To było dla nas takie najważniejsze, milowy krok w rozwoju gospodarstwa. W kolejnych latach jeszcze zakupiliśmy ciągnik rolniczy, opryskiwacz, rozsiewacz nawozu, agregat uprawowo-siewny.
Pewno w Unii Europejskiej się nam dużo lepiej. Jakby Polska nie wstąpiła do Unii, to kto wie, czy by my czerwonymi bizonami jeszcze nie młócili. Także no, na pewno ja przed przystąpieniem do Unii, to ja byłem przeciwny, dlatego że nastraszono, że będzie to bankructwo dla rolnictwa. A syn był za wejściem do Unii, no ale teraz nic nie mówię, bo jednak to duża Unia nam pomogła.
I teraz, gdy mamy to gospodarstwo takie nowoczesne, prężnie działające, jestem sceptycznie nastawiony na obecną wspólną politykę rolną. Mam wrażenie, że ta wspólna polityka rolna w tym momencie dąży do zmniejszenia produkcji w gospodarstwach rolnych. Od wejścia Polski do Unii myślę, że pracowało nam się lepiej, ale z czasem dostawaliśmy coraz więcej różnych funduszy, ale to niosło za sobą coraz więcej obostrzeń, coraz więcej biurokracji, kontroli i to nam utrudnia w coraz większym stopniu gospodarowanie. Te coraz większe takie obostrzenia, zwłaszcza w produkcji świń, zniechęcają nas do kolejnej inwestycji. Myślę, że dzisiaj utrzymam produkcję, którą mam na obecnym poziomie, ale nie mam żadnych chęci do zwiększania.
W przyszłości chciałbym rozwinąć gospodarstwo po tacie i dziadku w aspekcie technologii gospodarstwa. Postawiłbym także na rozwój produkcji zwierzęcej. Liczę, że dotacje unijne pomogą nam w tym.